Szanowni Państwo, przypadł mi w udziale taki przywilej, zaszczyt, rozpocząć, to nie moja główna rola, ale tak kazali mi, Mikołaj mi tak kazał zrobić, więc tak jestem i to odpracuję swoje. I przypadł mi w udziale zaszczyt ogłoszenia, rozpoczęcia pierwszego takiego chyba u nas w historii naszej uczelni Dnia Terapii Filozoficznej. Z racji tej, że zarówno na psychologii, jak i na psychoterapii tematyka pomocy człowiekowi w różnych metodach, różnymi metodami, w różnych odsłonach, w różnych podejściach, jak to mówi psychoterapia, jest czymś niezwykle ważnym dla osób, które pomagają. Tak dziś będziemy się przyglądać od strony teoretycznej i potem od strony praktycznej, jak wygląda, czym jest terapia filozofią. Mamy wśród nas gości, których za chwilę przedstawi szczegółowo pan Mikołaj Krasnodębski. Nie ukrywam, że całe to wydarzenie, które dzisiaj mamy, jest zasługą m.in. Mikołaja Krasnodębskiego, znanego Państwu z naszych wykładów, pani Uli Wolskiej, mojej skromnej osoby i pana Grzegorza Baczewskiego, którzy tworzymy katedrę podstaw filozoficznych psychologii na kierunku psychologii.
Mamy intencję, żeby Dni Terapii Filozoficznej odbywały się cyklicznie i dzisiaj otwierają te pierwsze spotkanie wybitni specjaliści, czyli pani doktor Urszula Wolska. Mogą Państwo tutaj podejść, zobaczyć pracę pani doktor. Przede wszystkim bardzo cenna i wyjątkowa jest książka Człowiek, Rzecz czy Osoba. To jest doktorat pani doktor Urszuli Wolskiej. Też również jest książka pod tytułem Terapia terapeutyczna, aspekty filozofii Sokratesa i Epikura oraz cały cykl terapii filozoficznej składający się z 5 tomów. Więc mogą Państwo się też zapoznać z tymi pozycjami. To jest nasza pierwsza prelegentka, zresztą autorka nie tylko tych prac, ale również współpracująca z naszym pismem naukowym Paidea. Drugim prelegentem, którego chyba nie trzeba przedstawiać, jest ksiądz profesor Aleksander Posacki, wybitny uczony, wykładający I w Polsce, i za granicą, specjalista filozofii rosyjskiej, gnozy, ale też zajmujący się, prawda, logoterapią Frankla, autor również wielu, wielu, kilkudziesięciu, prawda, pozycji naukowych, artykułów, monografii, również prac popularno-naukowych, autor tak samo tekstów w naszej ojczyźnie. No i proszę Państwa, no ja będę tutaj tylko tak na dokładkę, prawda, żeby będę próbował dotrzymać kroku naszym wybitnym prelegentom.
Filozofia praktyczna, terapia filozoficzna zajmuje się, to znaczy używamy duchowości, obszaru duchowości, a nie używamy psychiki, tak jak to jest w psychologii. Także te wszystkie rozważania, wszystkie refleksje i wszystkie rozmowy prowadzimy o duchowości. Natomiast ja zawsze bardzo podkreślałam, że filozofia, że terapia filozoficzna nie ma nic wspólnego z psychologią, ani z psychoanalityką, bo nie analizuje psychiki. I tak jak powiedziałam, nie mówimy o psychice. Ale troszkę ostatnio mnie bardzo zaskoczyło to, że odkryłam taką książkę, już oczywiście, że ta psychologia poznawczo-behawioralna i też Amerykanie bardzo dużo teraz piszą o psychologii pozytywnej, żeby w ogóle na rozmowach kompletnie nic nie mówić negatywnego, nie diagnozować żadnych zaburzeń, tylko szukać bardzo mocnych, pozytywnych stron. W terapii my to nazywają takiej pozytywnej mocy ducha, żeby sobie radzić z tymi problemami, dlatego że do nas na rozmowy nie przychodzą osoby zaburzone. Przychodzą rozmowy o osoby zdroworozsądkowo myślące, osoby zdrowe, które mają jakieś kryzysy, jakieś napięcia, jakieś dysharmonie. Natomiast bardzo, zobaczcie, znalazłam książkę Terapia skoncentrowana na osobie. Już profesor Gasiuk tam mówił o personalizmie, ale to jest tak mocna książka i teraz to jest tak zbliżone do tej terapii, którą ja prowadzę, <laughs> że już się koryguję. Przeczytam tu z tej ostatniej taki tekst, że terapia skoncentrowana na osobie jest jedną z najtrudniejszych i najbardziej wymagających form terapii, bowiem nie opiera się ani na technikach terapeutycznych i skuteczność terapeuty jest rezultatem jego własnej pracy i ciągłego doskonalenia się osobowości.
Dzisiaj w zagrożeniu największym pseudopsychologia, czy generalnie pseudonauka, Czyli taka psychologia, która nie ma korzeni, która też nie tylko, że jest propagowana przez ludzi nie mających korzeni, czy mających wartości, moralności często, uprawiających manipulacje w celach też finansowych, ale chodzi o samą teorię, właśnie tu mówimy też o teorii, że wcale tutaj w ogóle terapia filozoficzna powinna być oparta na filozofii, ale też filozofia filozofii nierówna, czasami też fałszywą filozofią. Ale przyjrzyjmy się, jak to jest właśnie u Wiktora Frankla. On się inspirował twórczością bardzo wielu filozofów. Ci filozofowie tutaj wymienieni to są ci konkretnie, których dzieła czytał i które są nawet jeszcze w jego bibliotece, którą miałem radość w Wiedniu także badać, fotografować, bo zostały jeszcze po nim właśnie te jego książki i to pokazuje, jak bardzo znacząca dla Frankla była filozofia. Przy czym różni filozofowie, czasami wygląda to na koncepcje sprzeczne, ale on potrafi sobie z tym jakoś radzić i to jest taka swoista metodologia, gdzie on właśnie coś jakby tu wyłapywał, wyjmował to, co uważał za ważne właśnie w myśleniu tych filozofów. Inspirował się także poetami mistycznymi czy metafizycznymi, jak Rilke, Anioł Ślązak czy Goethe. I tutaj chodzi o jaką tutaj metodologię chodzi właśnie. To jest metodologia bardziej związana z filozofią egzystencji niemiecką, Existenzphilosophie, nie tą francuską, ateistyczną i taką odwołującą się do idei absurdu. On z niej raczej nie korzystał. I fenomenologii także, począwszy od Husserla, ale potem też szczególnie Schellera, bo największy wpływ na Frankla miał Max Scheler, także razem z jego etyką, którą uważał za taki rodzaj, to prawie że Biblii, tak nawet gdzieś się wyraził, dla niego.
Czy zajmujemy się teorią pedagogiki, czy teorią psychologii, prawda? Czy ekonomii, czy polityki, wyjść właśnie od metafizyki. Metafizyka właśnie stanowi to jądro rzeczywistości i dopiero później możemy sobie odpowiedzieć na to pytanie, które zresztą tutaj padło w referacie pani doktor Wolskiej, prawda? Gnosis auton, prawda? Że mamy poznać samego siebie, kim my jesteśmy jako ludzie, prawda? Więc w konsekwencji dochodzimy do antropologii filozoficznej i tutaj bardzo ważnym aspektem, też dziękuję księdzu profesorowi, że zwrócił na to uwagę, jest problem błędu antropologicznego, prawda? Jeżeli my źle rozpoznamy rzeczywistość, w konsekwencji dochodzimy do błędu antropologicznego i tą lukę braku realizmu zapełniają jakieś ideologie, prawda? Ideologie, utopie, socjalizmy, prawda? I w konsekwencji zmierzamy do anarchii, zmierzamy do świata irracjonalnego. I moja wypowiedź będzie dotyczyła listów moralnych do Lucyliusza Seneki. Jest to jedno z ostatnich jego dzieł. Też zastanowimy się nad samą osobą Seneki. Spróbujemy, no tak z perspektywy właśnie historyka filozofii, spojrzeć na tą wielopłaszczyznową postać. I drodzy Państwo, no na początku zaczniemy oczywiście od curriculum vitae. Urodził się w czwartym roku przed Chrystusem w hiszpańskiej Kordobie. Oczywiście wówczas Hiszpania była zlatynizowana. Jego rodzina należała do grupy ekwitów, czyli do klasy średniej i można powiedzieć, że no, Seneka już był takim prawomocnym, prawda, Rzymianinem. Zresztą z historii znamy ojca Senekę starszego, który był retorem, i matkę Helwię. Zresztą na temat matki wiemy dużo właśnie z dzieł, które zostawił, chociażby z pocieszenia do Helwi. I jako dziecko opuszcza Kordobę, opiekę nad nim przyjmuje siostra, starsza siostra matki, która jest żoną Kajusza Galeo, późniejszego prefekta Egiptu. To oczywiście będzie też miało wpływ na edukację samego Seneki, ponieważ w Egipcie spotka się młody Seneka, no właśnie z Biblioteką Aleksandryjską, prawda? Tutaj pani doktor Wolska mówiła też o biblioterapii, prawda? Czyli o terapii poprzez książki. To była najważniejsza biblioteka starożytnego świata, w której znajdowało się około, jak oceniają historycy, 600 tysięcy papirusów. Tam było wszystko. Tam było wszystko. Zresztą wiemy, że Dekadę wcześniej, czy dwie dekady wcześniej, Cyceron też celowo jeździł do Egiptu, żeby zapoznać się z różnymi dziełami starożytnymi. I w roku śmierci Oktawiana Augusta, czyli w 14 roku po Chrystusie, osiąga Seneka wiek pełnoletności, prawda, który w Rzymie pełnoletność osiągało się w wieku lat 17. Studiuje retorykę i filozofię, natomiast interesuje się również okultyzmem i jak wiemy, między innymi z listów moralnych do Lucyliusza, kontakt z okultyzmem mało nie doprowadził go do śmierci samobójczej.